Szanowni Państwo, dzisiaj bardzo radosny dzień, bo rusza Ekstraklasa. Dzisiaj pierwszy mecz we Wrocławiu o 18:00, jutro Lech Legia i cieszymy się, że udało się wypracować odpowiednie mechanizmy, żeby wrócić do gry. Żeby wrócić do gry, to trzeba było przewidzieć taką możliwość w najtrudniejszym czasie. My spotykaliśmy się z panem prezesem w kwietniu i to w pierwszej połowie, gdzie jeszcze mało kto, mało która liga myślała o powrocie, a niektóre ligi zamknęły swoje mecze do końca. My przeanalizowaliśmy wszystkie za, przeciw, możliwości, testowanie, trening, w jaki sposób to wszystko zorganizować, żeby rzeczywiście doprowadzić do powrotu Ekstraklasy na boiska, ale także pierwszej, także drugiej ligi. Wszystkich kibiców, wszystkim, którzy cieszą się z tego, naprawdę chciałbym również podzielić się tą radością, bo dla mnie to jest taki sygnał powrotu do tej nowej normalności. Ale też warto wspomnieć, że w tym trudnym czasie, w którym znalazły się kluby, państwo polskie nie zostawiło ich samych. Bardzo wiele klubów skorzystało z pomocy finansowej państwa, bo wiadomo, jak nie ma kibiców, nie ma rozgrywek, to gorzej jest z funduszami, gorzej z budżetem. I państwo polskie przekazało ponad 25 milionów złotych na różne kluby z tarczy finansowej Polskiego Funduszu Rozwoju. Również sponsorzy, którzy bardzo często w trudnych czasach rezygnują ze sponsorowania klubów, pozostali przy tych klubach. Sponsorzy państwowi, spółki Skarbu Państwa nie miały wątpliwości, że trzeba razem przetrwać ten trudny okres. Dla mnie piłka nożna to jest coś więcej niż tylko gra, coś więcej niż tylko sport. To jest wielka, wspaniała promocja państwa polskiego, promocja biznesu polskiego, promocja naszej woli walki, naszych umiejętności, naszych możliwości. I dlatego cieszę się też, że nasza Ekstraklasa będzie pokazywana w 16 krajach Europy, że w różnych miejscach będą mogli pooglądać nasze talenty, naszą grę i to bardzo, bardzo dobra wiadomość. Ale to nie koniec dobrych wiadomości na dzisiaj. Chcemy też z panią minister sportu, z panami prezesami przekazać coś, czego pewnie niewiele osób się dzisiaj, co niewiele osób się spodziewa. A mianowicie będzie też możliwy powrót kibiców. Powrót kibiców w odpowiednich protokołach, odpowiednich procedurach. Jeszcze dzisiaj rozmawialiśmy z panem prezesem, żeby było to jak najszybciej i to jak najszybciej Polski Związek Piłki Nożnej i Ekstraklasa określiły na 19, panie prezesie, tak? Na 19, żeby spokojnie można było przygotować wszystko pod odpowiednie zasady, procedury, żeby ludzie się nie grupowali razem, żeby na stadionie mogło być do 25% pojemności stadionu. I tak zrobimy, żeby odpowiednie środki dezynfekcyjne, zakup biletów, dochodzenie do tego stadionu w odpowiednim czasie nie prowadziło do grupowania się ludzi ze sobą razem, a na stadionie, żeby ludzie, kibice, żeby byli usadzeni w odpowiedni sposób od strony sanitarnej, co będzie zatwierdzane przez odpowiednie władze i państwowe, i również oczywiście piłkarskie. I te wiadomości to jest taki powrót do innej rzeczywistości, do nowej rzeczywistości z jednej strony sportowej, ale także takiej społecznej, bo piłka nożna jest potrzebna nam wszystkim. Sport jest potrzebny nam wszystkim. Dla zdrowia, dla hartu ducha, do tego, żeby ten pot i łzy, który wkładamy w sport, żeby dawał radość nie tylko kibicom, ale wszystkim Polakom. I taki jest sport, tacy jesteśmy my, Polacy. Kochamy sport, kochamy polskich sportowców, kochamy polską piłkę i dlatego cieszę się ogromnie, że dzisiaj możemy tutaj obwieścić tę dobrą wiadomość, że jest powrót Ekstraklasy, jest powrót pierwszej, drugiej ligi, ale także jest powrót kibiców, jest powrót wszystkich fanów przed telewizory i jestem przekonany, że udowodnimy, że polska piłka będzie z roku na rok coraz lepsza, będzie dawała wiele, wiele radości wszystkim Polakom.